Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym filmiku. Ja właśnie <laughs> nagrałam ogromny haul dla Was rzeczy, co kupiłam dla mnie i dla Johna w Stanach, co kupiliśmy w sumie razem i dostaliśmy i tak dalej. I teraz z Wami chciałam się podzielić, co kupiliśmy dla Matyldy i dla nowej Dzidzi w Stanach. No, taki ogromny, ogromny haul. A wszystko jest pomieszane, musicie jakoś przetrwać z tym chaosem, który tutaj jest, ale po prostu wszystko jest popakowane. A wiecie, co będzie wygodnie w walizce, a nie jakoś pomyślnie. Może zacznę od tego, że kupiłam kilka rzeczy, jeśli chodzi o odpieluchowanie Matyldy. I tutaj trochę książeczek. I też kupiłam trochę książeczek, żeby ją przygotować na nową dzidzię. Może zacznę od tych. Tutaj dwie takie Berenstain Bears. I nie wiem, jak te zwierzątka się nazywają, ale to są te Little Critters, chyba tak się, tak, Little Critters. Ja te książki znam z dzieciństwa, bardzo uwielbiałam te Berenstain Bears i dlatego stwierdziłam, że jej to kupię. I kolejne to jest to. I to jest po prostu taka historyjka o tym, że będzie nowa dzidzia. I chciałam ją przygotować na to. Sporo też książek kupiłam Matyldzie, jeśli chodzi o toalecie, jak to działa i tak dalej. Po pierwsze, z czystej ciekawości chciałam kupić dużo tych książek. O, tutaj kolejna o siostrzyczce, to mogę to rozdzielić. Wam szczegółowo pokażę te książki w innym filmiku, gdzie mówię o odpieluchowaniu Matyldy. To będzie taka, pokazuję Wam wszystkie te książki, też jakie specjalne majtki jej kupiłam, plus kupiłam też taką reward chart, bo podobno to fajnie działa i cały system, dużo o tym czytałam właśnie, jak byłam na Florydzie i chciałam z Wami się podzielić, co u nas się sprawdziło, co nie sprawdziło, to ten film będzie za kilka tygodni, myślę, i po prostu chciałam z Wami się tym podzielić. Ale jak mówię, dużo książek kupiliśmy dla Matyldy, jak zawsze, jak znacie nas i długo, że nas oglądacie, to wiecie, że dla nas, my ją, jeśli chodzi o książki, bardzo rozpieszczamy. No ale przez to, że my uwielbiamy czytać, to może dlatego, plus dla nas to są, te wszystkie książki są związane z emocjami, bo jak mówię, no ja pamiętam te książki z dzieciństwa i po prostu też, no aż łezka mi się puszcza, jak patrzę się na te książeczki. Dla nowej Dzidzi kilka rzeczy kupiłam. Wubbanub kupiłam przez to, że to nie jest tak łatwo dostępne w Polsce. To jest smoczek razem z maskotką. I to jest fajne przez to, że dzieci mogą to łatwo znaleźć, szybko, szybko to łapią, uczą się sami jakby zajmować się tym. Ja myślę, że przez to, że my to używaliśmy, Matylda długo nie miała smoczka, powiem Wam szczerze. Albo po prostu Matylda taka jest, też za bardzo nie wiem. My kupiliśmy akurat z żyrafą, są różne, jest kaczka, jest unicorn, jest mnóstwo też dla chłopców. Matylda miała pirata, ośmiornicę pirata, coś takiego. Jest kotki i dla nas, jak mówię, to się sprawdziło z Matyldą, dlatego chciałam kupić to dla nowej Dzidzi. I też kupiłam, <laughs> będziecie się śmiać ze mnie, ale kupiłam butelki, bo u nas te butelki Dr. Brown's, które ze mną się bardzo sprawdziły, jeśli chodzi o Matyldę, są bardzo drogie. Za te cztery butelki kupiłam je za 12,99, za 13 dolarów, co jest 50 zł, mniej niż 50 zł, a normalnie taka duża butelka kosztuje pomiędzy 40 a 50 zł jedna. I tutaj mam cztery. I ja wiem, że Matyldę używaliśmy butelki, bo ona miała za małą wagę, to ja w nocy ją dokarmiałam taką małą buteleczkę mleka modyfikowanego i potem też dawaliśmy jej butelkę i u nas to się bardzo, te butelki bardzo, bardzo się sprawdziły i dlatego kupiłam dla nowej Dzidzi. Dobra. A w Disney kupiliśmy Matyldzie te uszka. Matyldzie. <laughs> Ja też je nosiłam, byłam zachwycona, bo są takie fajne, różowe. No i po prostu nie mogłam się wstrzymać. Kupiliśmy też Matyldzie kilka parę butów, w sumie trzy pary. Ja na teraz kupiłam jej takie trochę jak Ugg Boots, ale w Gapie. Kosztowały 7 dolarów. I jest fajne, bo mają futerko w środku, są naprawdę bardzo, bardzo ciepłe. Nawet się zastanawiałam, dlaczego na Florydzie by sprzedawali te takie buty, ale to jest jedna para butów. Drugo to są na lato, już znowu były na przecenie, fajne kolory. Myślę, że takie buty jej będą się podobać. Nie są na Nie są na rzepę, są na rzepę, nie są wiązane i dlatego też kolejny powód, co je kupiłam. Bardzo leciutkie, dobre dla dzieci, które będą dużo biegać i właśnie dlatego te buty kupiłam też Matyldzie jako trampki. <laughs> Johna tata, jak oglądaliście ten vlog, pracuje dla SeaWorld i tam jest ulica Sezamkowa. I widzieliśmy takie czapki z czubkiem, z Elmo i stwierdziłam, że fajnie będzie, Matylda będzie z tego korzystać. Też kilka rzeczy tutaj dostaliśmy. O, to też kupiłam w Gapie za dolara, to są uszka bunny, zajączka. Myślałam, że to będzie fajne na zdjęcia na Easter, na Wielkanoc. No, jeśli chodzi o rzeczy, które Matylda dostała, to dostała takie leginsy, które są bardzo ciepłe, ocieplane, to z Gapu. Jak wiecie, ja bardzo lubię Gap na rzeczy dla Matyldy, przez to, że są trochę niezniszczalne. <laughs> Ona może je nosić, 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 my możemy je prać, prać, prać i nadal wyglądają jak nowe. Też dostała taki sweter z spodnimi takimi, takie cieplejsze i to jest na 3+, to ona już może zacząć to nosić, jest troszeczkę na nią jeszcze duże, ale podwinie się i nie jest aż tak za duże, że to źle wygląda. A Matylda też dostała w Meksyku taką sukieneczkę, jak widzieliście we vlogach, ona już zaczęła to nosić. Jest troszeczkę na nią za duże, ale z podkoszulką całkiem fajnie to wygląda. I myślę, że to <laughs> będzie super teraz na lato. Dla nowej Dzidzi kilka rzeczy kupiłam. To już będzie, jak ona będzie starsza, bo znowu kosztowało to dolar czy tam dwa. Naprawdę za grosze to kupiłam. To jest taka bluza z reniferkiem. Stwierdziłam, że to będzie fajne na następny rok, na święta dla Dzidzi. I to kupiłam, myślałam, że ona może wróci do domku w tym, bo są takie fajne czerwone i białe kropeczki. I taki po prostu outfit, żeby w tym wróciła do domku, ale zobaczymy, jaki będzie miała rozmiar. I taki fajny, cieplutki, wełniany sweterek kupiłam jej. Myślę, że też jej się sprawdzi. A Matylda miała taki sweterek i nosiła ten sweter przez naprawdę długo, jak taki niemowlak, bo normalnie te rzeczy miesiąc, dwa starczą, ale taki sweterek to jest, można nosić i nosić i nosić. I Matylda ja chyba tak pół roku nosiła taki sweterek. Dla Dzidzi też kupiłam też z Gapa taki jeden onesie, który się rozpina. Myślę, że będzie jej wygodnie w tym. No i takie fajne kolory. Stwierdziłam, czemu nie? Przez to, że dostałam kartę podarunkową na święta, to mogłam właśnie porozpieszczać dziewczynki i męża. Tutaj są kolejne buty.
Które też kupiliśmy na ulicy Sezamkowej, to ona, jak się ona chyba się nazywa Abi. I to są takie trampki właśnie na lato. Też warto, żeby Matylda miała kilka na zmianę, bo wiem, że na przykład jedno się pierze, a drugie można nałożyć, dlatego stwierdziłam, że dwie takie pary będą w sam raz. I kilka koszulek kupiliśmy w Targecie, jeden z Kubusiem Puchatkiem, bo ona teraz ostatnio nawet oglądała Kubusiu Puchatka i bardzo tak wspomina go mile, to stwierdziliśmy, że fajne takie podkoszulki na lato. I tutaj była jedna z serduszkiem i z tęczą, i też kupiliśmy je za 2-3 dolary każda i dlatego warto kupić tutaj jedna z jednorożcem. Matylda ma mało w sumie tych podkoszulek, dlatego akurat kupiliśmy kilka na zapas, żeby miała na lato. Kolejną rzecz, co pokażę Wam, to jest taki zestaw, ale to już jest na następny rok. Na zimę na następny rok, bo to jest dla 4T, a ona teraz jest 3T, jak mówiłam, i 3T to już jest jeszcze trochę takie duże. <clears throat> To jest taki sweter pluszowy, nie wiem, czy widać, że jest taki bardzo fuzzy, mięciutki, z lamą, to myślę, że też jej się będzie bardzo podobać w następnym roku. I to był zestaw ze spodenkami, takimi getrami. Myślę, że też całkiem spoko, będzie jej wygodnie, żeby w tym latać. Kolejne rzeczy, co dostała Matylda, to jest piżamkę. Matylda dostała piżamkę, taka pani na łyżwach. Naprawdę nam się to mega sprawdza. Chyba dostała jeszcze jedną piżamkę, ale tutaj nie mam przy sobie, ale te piżamki są dla nas naprawdę cudowne. Bardzo, bardzo polecam. Szczególnie jak są na wyprzedaży, to warto, bo można je prać i prać i prać i nadal są w super stanie. Kupiłam jej dwie pary rajstop, jedne takie białe w kropeczki, czy beżowe w kropeczki, takie złote, i zwykłe czarne, bo teraz Matylda cały czas musi mieć, wiecie, sukienusie, ona uwielbia mieć go, jak ona to nazywa, to dlatego takie rajstopy to dla nas jak znalazł. No i też dostała od mojej siostry, chciałam z wami się podzielić, bo myślę, że to jest super pomysł na prezent. Dzidzia i Matylda dostały po jednym takim zwierzątku. I z tymi zwierzątkami były takie certyfikaty, że jak kupujesz taką maskotkę, to jakby sponsorujesz, adoptujesz właśnie ten River Otter lub ten Caribou. I w środku jest taki, już wam pokazuję, O, w środku tutaj jest. Tutaj jest taki certyfikat właśnie adopcji tego karibu i właśnie jest tutaj Matylda Sidor i że to jest od Ani, Steve'a i Łukaszka. I myślałam, że jaki fajny pomysł, żeby właśnie zaadoptować takiego zwierzątka na święta. Naprawdę moja siostra ma super pomysły i do tego Matylda dostała taką maskotkę. Karibu ma być Matyldy, a Otter ma być dla drugiego dzidziusia. Ale Matylda jakoś bardzo, bardzo lubiła ten otter i non stop z nim chodziła i mówiła, że baby, baby, baby. To zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę w praniu. Matylda też dostała, jak widzieliście, dwie ogromne maskotki Mickey i Minnie też to przywieźliśmy, ale dzisiaj wzięła do żłobka, <laughs> żeby pokazać paniom w żłobku. I Matylda też dostała taką piękną na drzewko, tutaj taki aniołek od cioci, myślę, że super. I to od razu pakuję, żebyśmy mieli i otworzyli na następne święta i powiesili na nasze drzewko. I ostatnia rzecz, co kupiłam, to było majtki, bo jak mówiłam na początku filmu, będzie odpieluchowanie dla Matyldy. Dużo czytałam i dużo osób pisze o tym, że fajnie właśnie takie rzeczy kupić z różnymi postaciami, co dziecko lubi. Matylda teraz ma fazę na Pepe i na myszkę Mini i myślę, że właśnie dlatego te takie rzeczy z tymi postaciami to ułatwią tą cały proces odpieluchowania. Czy tak czytałam, zobaczymy, czy tak naprawdę będzie. No i tutaj paczkę tego i to wszystko, jeśli chodzi o zakupy. Sporo tego jest. Powiem Wam, jak mówiłam, że dużo to było prezentów, w większości to było prezentów, to nie od nas, ale no takie niektóre rzeczy, co nie można było kupić w Polsce, to czasami warto tam kupić. Bardzo, jak mówiłam, no te buty 7 dolarów kosztowały, no to naprawdę były bardzo fajne okazje dla niektórych rzeczy. I cieszę się, że to mamy i teraz trzeba to wszystko pochować. Ale ciekawa jestem, jak wy wyjeżdżacie, czy też, czy jak byliście w Stanach na przykład, czy też macie jakieś produkty, które lubicie zamawiać na przykład za granicę. Wiem, że niektórzy nawet kupują proszek do prania z Niemiec, bo twierdzą, że są lepsze. A tutaj jestem ciekawa, jeśli chodzi o produkty dla dzieci, czy są jakieś firmy, które, czy zamawiacie online, czy jak gdzieś jeździcie online, Czy kupujecie jakieś produkty dla dzieci tylko za granicą? Dajcie znać, jakie to są produkty, z jakiej marki, z jakiego kraju, bo jestem bardzo, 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 bardzo ciekawa, jeśli chodzi o to. No i jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i jak zawsze Matylda i ja i Dzidzia, która będzie już za kilka <laughs> miesięcy, życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!